Monika, skup się, zostało nam mało czasu.
A ty liczysz na cud.
Liczę, że wymyślimy jakiś fajny prezent dla taty, więc tak, można powiedzieć, że liczę na cud. Jakie masz pomysły?
Kolońska i szlugi.
Nie będę karmiła raka. O, on lubi się napić tej herbatki zimowej.
Czystej.
Monika, skup się. O, może herbatka i jakaś ładna piżamka, to może być dobrym pomysłem.
Raczej smutny.
To ja już nie wiem. A może koszulę? On lubi koszulę.
I kocha róż.
No ale nie taką. I nieprawda. Co, liczysz, że ci odda? Nie ma opcji. A w takim jednym sklepie widziałam promocję na wiertarkę.
Ona nie grosza warta.
Może masz rację, pewnie i takiej nigdy nie użyję. Zastanówmy się, o czym marzy.
Chciałby uciec stąd.
O, może jakieś bilety lotnicze.
Na Grochowie loft.
Monika, aż tak źle mu ze mną nie jest.
Królowa dram.
Dawno cię już pośladki nie piekły?
Nie bolą już.
To uważaj, bo mogę je na nowo rozpalić.
Farba w ust.
Chyba taki na baterię. Monika, to nie jest nasz budżet.
Ja mam problem z cennikiem.
Zauważyłam po twoim liście do świętego Mikołaja.
Cóż, kto pieniędzy nie ma, jest pariasem.
A skąd ty znasz takie trudne słowa? Poza tym u nas nie jest aż tak źle, ale pomyśl nad czymś, no bardziej w naszym budżecie.
A może kamień.
Ty się chyba o jakieś uderzyłaś. Dobra, idź mi stąd, sama coś wymyślę. No, zobaczmy, co ja tu dostałem. Bokserki, skarpetki i rękawiczki. O takich właśnie marzyłem.
To jest piękne.
Nowiutkie.